Ewa Olbrychska, witam i zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Tym razem przeniesiemy się w lata 50. i 60. zeszłego wieku. Wnętrze, w którym teraz jestem, zostało zaprojektowane właśnie zgodnie z ówczesną modą. Taką podróż w czasie można przeżyć, odwiedzając Warszawskie Muzeum Narodowe, w którym trwa wystawa Chcemy być nowocześni? Polski design 1955-1968. Więcej o wzornictwie w czasach PRL-u już za chwilę, a tymczasem zobaczcie, co jeszcze dla Was przygotowaliśmy. Polskie gwiazdy dostają nagrody za wspieranie kampanii na rzecz walki z rakiem. Historia rewii na deskach stołecznego Teatru Sabat. A na koniec Mietek Szczęśniak opowie o swoim największym zawodowym marzeniu. Zacznijmy jednak od wizyty w Los Angeles, gdzie po raz 53 rozdano Grammy, najbardziej prestiżowe na świecie nagrody muzyczne.
Nagrody Grammy, nazywane również muzycznymi Oscarami, przyznawane są od 1958 roku przez amerykańską Narodową Akademię Sztuki i Techniki Rejestracji. Na gali rokrocznie pojawia się ścisła światowa czołówka. Wygrana to nie tylko prestiż, ale też gwarancja dużych pieniędzy. Zdaniem niektórych cała ta impreza to nic innego, jak tylko gigantyczna maszyna promocyjna przemysłu muzycznego. Tegoroczna gala była zapowiadana jako wielki powrót i triumf amerykańskiego rapera Eminema. Nominowany aż w 10 kategoriach, ostatecznie musiał się zadowolić tylko jednym pozłacanym gramofonikiem. Nagrodzono go za album Recovery, uznany za płytę roku w stylu rap. Znana z niecodziennych pomysłów Lady Gaga przybyła na galę w środku ogromnego jaja. W ten sposób piosenkarka dotarła aż na scenę. Tam zaprezentowała swój nowy singiel Born This Way, promujący jej drugi album. Lady Gaga zdobyła w sumie 3 statuetki, w tym dla najlepszej artystki pop i za najlepszy album pop.
Oh, shit.
O cholera, dziękuję z całego serca wszystkim moim fanom. Dziękuję mojemu tacie i mamie i mojej pięknej siostrze.
Thank you. Thank you to my father, my mother, my beautiful sister, Natalie.
Kocham was.
I love you.
Najlepszym artystą pop został Bruno Mars. Idol nastolatek Justin Bieber może czuć się zawiedziony. Młody piosenkarz, uznawany za faworyta w kategorii Odkrycie Roku, musiał uznać wyższość 26-letniej wokalistki jazzowej i kontrabasistki Esperanzy Spalding. Nagroda dla najlepszej grupy pop powędrowała do zespołu Train. Piosenką Only Girl w kategorii Dance zwyciężyła Rihanna. W dwóch bardzo ważnych kategoriach, piosenka i nagranie roku, triumfował niespodziewanie amerykański zespół country Lady Antebellum. Albumem roku został również nieoczekiwanie The Suburbs kanadyjskiej grupy Arcade Fire. Za najlepszy rockowy album uznano krążek The Resistance zespołu Muse. Za całokształt nagrodzono 68-letnią Aretę Franklin.
And I especially want to thank all of you who took the time to send me get well cards and flowers.
Schorowana królowa solu dziękowała za pośrednictwem Telebimu. Wieczór uświetniły występy takich gigantów jak Bob Dylan, Mick Jagger czy Barbra Streisand.
I przeniesiemy się teraz do Londynu, gdzie trwa sezon wręczania nagród. Przed nami relacja z rozdania najważniejszych na wyspach nagród filmowo-telewizyjnych oraz muzycznych. Przed nami gala BAFTA 2011.
For Best Film is awarded to <laughs> The King's Speech.
Niekwestionowanym liderem BAFTA 2011 okazał się Jak zostać królem, nominowany w 14 kategoriach. Brytyjska Akademia Sztuk Filmowych i Telewizyjnych wybrała obraz Toma Hoopera najlepszym filmem roku. Za kreację Jerzego VI statuetką BAFTY został uhonorowany Colin Firth.
This year's leading actor BAFTA goes to Colin Firth for King's Speech.